Siemaneczko, ziomeczki! O mój Boże, tu jest ghoul! Ja pierdolę, spierdalam stąd.
Czekaj, biegnę! Co to za ludzie?
Chodź, zjedzmy obiad, nie pierdolę.
<laughs> Dobra, dobra.
Om nom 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 nom.
Pasowałoby powiedzieć, w co właściwie gramy.
Pokemon.
<laughs> Czekaj.
Kurwa, to znowu jest ghoul!
Jezus, nie, nie chcę tam iść, spierdalam stąd.
O mój Boże!
Jezu.
Ruchanie! O mój Boże!
Jezu, jakie lagi, odejdź ode mnie.
Cutscenka! O, cześć, ty tu jesteś. A Pokemon may learn up to 4 moves. A trainer's expertise is tested on the movesets chosen for Pokemon. Nie mam pojęcia, co to kropeczki.
Boże.
Wcale się nie parodiuję. Hello, you over there, please help me! I in my bag, there is a Pokeball.
Hello, please. I was in the tall grass studying wild Pokemon when I was jumped. You saved me!
You saved me.
Thanks a lot!
Thanks a lot.
Oh, hi, you're there! <laughs>
You're it's me. Yes, it's me, but it's you.
Długo ci zajmie ta walka?
Już ją rozjebałem, tylko teraz pierdolę.
Ja tam nie walczę, tylko ja podziwiam widoki.
Ta. Ponieważ moją zacną dupę.
Nie. Idę łowić.
Tak, czym? Zębami może.
<laughs> Kurwa.
Będziesz nurkował, szukał i takie kaps.
No i znowu cię zgubiłem.
Z zawalonych stref.
Where did you introduce yourself to Professor Beach? Oh, what an adorable Pokemon you have here.
A ja mam buty do biegania.
Jaki piękny Pokémon.
Spierdala. Jakieś śmieszne są dźwięki, jak chodzisz w ścianę. O mój Boże, to jest wspaniałe. Just listen to it. Długo jeszcze tam będziesz siedział?
Dobra, przepraszam. Także kończymy ten odcinek i ty się żegnasz.
Także dobranoc.
No. Dobrej nocy.
O, i miłego dnia.
Jezu, gul! Jezu! <laughs>
Jezus.
I tak oto rozpoczyna się wspaniała i pozbawiona sensu podróż Veira oraz It's Me. Czy uda im się osiągnąć cel, którego nie ma? I czy Ghoul kiedyś się od nich odpierdoli? Dowiecie się w kolejnym odcinku, jeśli taki powstanie. Żegnajcie!